Nadszedł dzień, kiedy zdecydowała, że maska lęku, bólu i cierpienia nie jest jej już potrzebna. Nie było już potrzeby, aby się martwić, ponieważ nauczyła się kochać siebie taką, jaka jest. Uświadomiła sobie, że kocha siebie tak głęboko, że zniknęły wszystkie jej rany psychiczne i te w sercu. Tak, ona to zrobiła. Od razu wiedziała, że jeśli chce żyć wolna i tworzyć, maska lęku musi zniknąć. Jej dusza powiedziała jej, że dłużej tak nie mogło być. Przez dziesięciolecia to zapewniało jej bezpieczeństwo. Rany serca i blizny umysłu mogą się zagoić. Wiedziała, że wszystko jest możliwe, a jednak znalezienie swojego centrum zajęło jej prawie 50 lat. Jej prawda, jej radość, jej wewnętrzny spokój i wolność. Aby urzeczywistnić swoją prawdę, musiała ponownie wejść w swoją historię i znaleźć własny podpis kwantowy. Sposób bycia, który jest tylko jej. Jej unikalny podpis kwantowy, który pojawia się przed nią. Dzięki temu inni wiedzą, kim ona jest, bez narzucania innym swojej prawdy. Z łatwością i wdziękiem kroczy po świętej ziemi życia. Jest głęboką myślicielką, głęboko kochająca. Bierze życie ze wszystkimi jego przeciwieństwami i zna różnicę między sakrum a profanum. Jest kobietą bez maski. Już jej nie potrzebuje. Gdy maska niepokoju została usunięta, to co ważne zostało wydobyte z mroków przeszłości. Pojawiła się jej poezja. Jej życie zostało przedefiniowane, a dary, o których nie wiedziała, wyłoniły się spod warstw gruzu. Niepokój został zastąpiony przez święty spokój. Wolność, kreatywność to jej przesłanie dla świata. Została wezwana do ofiarowania swojego świętego lekarstwa. Jej prawdziwe ja zostało przebudzone. Została kobietą z misją. Teraz chce opowiedzieć innym o tym, co wydobyła spod ruin przeszłości. Bo tam, gdzie jest ruina, jest też skarb.
Chcę opowiedzieć innym o iluzji nieistotności. Maska nieistotności upadła na ziemię i rozpadła się na kawałki, których nigdy nie można uratować. A ona odpuszcza i mówi: zrobione. Teraz chcę powiedzieć innym, którzy wciąż cierpią, jak są ważni i znaczący. Chcę im powiedzieć, że mają znaczenie. Ta poezja leczy milczenie tego, co boli. To życie jest cenne. Życie ma znaczenie. Ona ma znaczenie. Cierpienie umysłu i serca nie jest przyjacielem. To ciężka maska, która nie ma już zastosowania. Aby wnieść swój wkład, konieczne jest stworzenie miejsca, w którym panuje wewnętrzny spokój i przebaczenie dla siebie i innych. Aż zdała sobie sprawę, że nie ma nic do wybaczenia. Wystarczy to tylko zintegrować. To wszystko dzieje się krok po kroku. Wszystko dzieje się poprzez odkrywanie uwarunkowania warstwy po warstwie. Warstwa po warstwie postrzeganej prawdy. Narzucone jej kłamstwa i dogmaty, które teraz odrzuca całą swoją istotą. Jest wolna. Udała się do centrum tego, kim jest. Centrum tego, kim zawsze miała być. A ta kobieta to ty. Ty też jesteś tą kobietą. Jesteś znacząca. Jesteś ważna. Jesteś unikalna. Jesteś wartościowa. Jesteś kochana i kochasz. Bez maski ukrywającej twoje prawdziwe piękno. Czekam na ciebie po drugiej stronie bólu. Wykonaj skok. Zrób to. Wskakuj ze wszystkim, co masz. Weź tę maskę nieistotności i wyrzuć jak najdalej. Jesteś tutaj, aby uleczyć rany świata, ponieważ ty też jesteś kobietą z misją. Tekst Corina Lunadi. I mam do ciebie pytanie. Co jesteś gotowa zrobić, aby odzyskać swoją wolność? Dziękuję za uwagę. Ja nazywam się Krzysztof Jankowski. Miłość we mnie pozdrawia miłość w tobie.